Przed zakupem topera maskującego przerzedzenia włosów bardzo ważna jest wcześniejsza konsultacja. To nie jest zwykły produkt, to rozwiązanie, które powinno być idealnie dopasowane do Twoich potrzeb i wyglądu. Dlatego prosimy, aby przed zamówieniem zadzwonić do nas i wysłać zdjęcie swoich włosów. Dzięki temu będziemy mogli dobrać właściwy rozmiar bazy i kolor, który wtopi się w Twoje włosy i będzie wyglądał naturalnie. Pamiętaj, że każdy toper jest inny, a indywidualne dopasowanie to klucz do pełnego komfortu i satysfakcji. Chętnie Ci w tym pomożemy. Każdy toper w naszym sklepie przechodzi dokładną kontrolę, zanim trafi do klientki. Sprawdzamy jego jakość, gęstość włosów oraz mocowanie, abyś miała pewność, że produkt, który otrzymasz, jest w pełni przygotowany do użytku. Zależy nam na Twoim komforcie, dlatego wysyłka odbywa się w sposób dyskretny. Elegancko zapakowany toper nie zdradza swojej zawartości. Do każdego zamówienia dołączamy również dodatkowe spinki, abyś mogła lepiej dopasować mocowanie do swoich potrzeb. Otrzymasz także praktyczny woreczek satynowy, w którym wygodnie przechowasz swój toper, chroniąc go przed uszkodzeniami i kurzem.